Ja wierzę w siłę, która drzemie w tobie. I aby ją wydobyć, potrzebujesz wzrastać w swoim poczuciu własnej wartości. Potrzebujesz się upewnić w tym, kim tak naprawdę jesteś. Potrzebujesz dobrze o sobie myśleć, potrzebujesz po prostu się lubić. Witaj, nazywam się Anna Saj i żyję według planu. A ty? Uwierz w to, że Bóg ma dla ciebie dobre plany i że chce coś konkretnego zrobić z twoim życiem. Może jesteś w takim miejscu, że zreflektowałeś się, że twoje życie wcale nie wygląda tak, jak zamierzałeś. A może po prostu masz problemy z podejmowaniem decyzji? Może boisz się tego, że popełnisz jakiś błąd i ten strach sprawia, że tkwisz w miejscu swojej strefy komfortu. Jest taka cecha, której ja osobiście bardzo nie lubię i ona mi bardzo przeszkadza w relacjach z innymi. Mam na myśli niezdecydowanie. To jest rzeczywiście taki przykry stan, w którym możesz się znaleźć i to jest stan, który nie ma dobrego wpływu na to, w jakim kierunku zmierza twoje życie. Czasem jest tak, że zaparkowaliśmy gdzieś naszym samochodem życia i jest fajnie, siedzimy sobie w samochodzie i wydaje się, że no w sumie nic już się z tym nie da zrobić, nie widać żadnych perspektyw i dzień za dniem mija. <laughs> Wiesz co, ja dzisiaj chcę Ci powiedzieć, że Bóg jest aktywny i działa w dzisiejszych czasach i pobudza ludzi do tego, żeby wzięli Jego sprawy w swoje ręce i żeby zaczęli dbać o dzieła Jego Królestwa. Tak, dobrze mnie zrozumiałeś. Nie chodzi o to, żebyś wziął życie w swoje ręce, bo pewno słyszałeś już wiele razy o tym, jak mówiono ci, a zwłaszcza w tym okresie, kiedy byłeś na takiej granicy, kiedy wychodziłeś z domu i wchodziłeś w swoje dorosłe życie, mówiono ci: weź sprawy w swoje ręce. Nie, ja dzisiaj mówię do ciebie, bo wierzę, że Bóg szuka ludzi, którzy wezmą Jego sprawy w swoje ręce. Okay? Nie da się zarządzać sprawami Królestwa, siedząc w samochodzie na parkingu. Trzeba podjąć różne kroki i nie bać się pomyłek. Dlatego, że ostatecznie nie będziemy rozliczani z tego, czy żyliśmy nie popełniając błędów, ale będziemy rozliczani z tego, co mówiliśmy i jakie mieliśmy serce i co realizowaliśmy i czy żyliśmy według planu. I czy robiliśmy rzeczy, które Bóg dla nas przygotował. Dlatego, że łaską zostaliśmy zbawieni przez wiarę, nie po to, żeby się chlubić z tego, co robimy, ale po to, żeby realizować Boży plan tutaj na ziemi. Możesz przeczytać o tym w liście do Efezjan w 2 rozdziale.
Jak myślisz, co jest twoją największą przeszkodą, która jest taką barierą przed twoim pełnym wejściem w realizowanie Bożego planu? Ja myślę, że chrześcijanie mają problem z poczuciem swojej własnej wartości, mają niską samoocenę i tak nie są pewni siebie, że trudno im podejmować decyzje. W rezultacie znam wiele ludzi, którzy tkwią w strachu, bojąc się tego, że cokolwiek zrobią, będzie to niewłaściwa decyzja. Nie masz pojęcia, ile razy byłam pytana o to i proszona o radę, aby udzielić instrukcji, w jaki sposób rozpoznać, czy decyzja jest właściwa, czy niewłaściwa, jak rozpoznać to, co jest Bożym planem, od tego, co Bożym planem nie jest. Naucz się podejmować decyzje bez zbędnego roztrząsania i bez zbędnego narzekania. Módl się i szukaj mądrości. A Bóg zawsze daje mądrość tym, którzy Go proszą o to. I zdecyduj, że będziesz bardziej stanowczy. To na pewno przyspieszy twoje życie, dlatego że ostatecznie chodzi o to, żebyś wiedział, czego chcesz. Okej, ale czy ty wiesz, czego chcesz? Czy ty potrafisz teraz usiąść i zapisać rzeczy, których tak naprawdę chcesz? Masz odwagę stanąć przed lustrem i powiedzieć, czego chcesz od siebie i jakie masz zamiary względem siebie i co będziesz realizował? Wielu ludzi czekało, zwlekało z podjęciem decyzji. Wielu ludzi czekało na coś, aż coś się stanie i co? Nic się nie zadziało. Może ty dzisiaj jesteś zdezorientowany, bo kierunek, w którym potoczyło się twoje życie, nie był wcale przez ciebie zamierzony. Wdepnąłeś w coś, znalazłeś się w jakiejś sytuacji, której tak naprawdę nie chcesz. I myślisz, że Bóg o tobie zapomniał, albo że takie są Boże plany, albo w ogóle nic nie myślisz, nie reflektujesz tego, w jakim miejscu jesteś dzisiaj. Nie zostałeś stworzony, aby dreptać w miejscu. Bóg ma dla ciebie wielkie plany i realizuje się je przez podejmowanie decyzji. Decyzji, które zmierzają do tego, żeby iść do przodu i nie zatrzymać się w miejscu. Kiedy podejmujesz decyzję, nawet jeżeli popełniasz błędy, zyskujesz doświadczenie. Z błędów możesz się bardzo wiele nauczyć, możesz wyciągnąć wiele wniosków. Doświadczenie jest bezcenne.
Przeczytałam ostatnio o tym, że większość działań, oczywiście mam na myśli takie działania, które mają wpływ na naszą przyszłość, że większość działań, które podejmują ludzie, jest zupełnie nieprzemyślanych. I zaczęłam się pod tym kątem zastanawiać nad sobą i doszłam do wniosku, że rzeczywiście w moim życiu tak było, że wiele lat, wiele decyzji podejmowałam na zasadzie rozpędu, na takiej zasadzie jakoś to będzie. Oczywiście Bóg współdziałał ze mną. Zawsze go kochałam. Współdziałał ze mną i każdą sytuację obrócił na moją korzyść. Ale czy taki jest Boży plan, żeby ciągle coś po nas poprawiać? Chyba nie. Bóg chce widzieć ciebie bardzo wysoko. On ma wielkie plany dla ciebie, a odkrycie tego, jakie masz dzieła do wykonania i jaki drzemie w tobie ogromny potencjał, to jest bardzo ważne zadanie. I chcę ci w tym pomóc. Pomoc w odkrywaniu ludziom ich wewnętrznego potencjału określam jako swoją misję życiową. Jesteś bezcenny. Masz w sobie wielką moc i Bóg chce ciebie używać. Zacznij żyć zgodnie ze swoim przeznaczeniem. Ja wierzę w siłę, która drzemie w tobie. I aby ją wydobyć, potrzebujesz wzrastać w swoim poczuciu własnej wartości. Potrzebujesz się upewnić w tym, kim tak naprawdę jesteś. Potrzebujesz dobrze o sobie myśleć i potrzebujesz po prostu się lubić. I już czas, żebyś przestał wierzyć w te wszystkie kłamstwa, które diabeł mówi na twój temat. Czasem naprawdę trzeba usiąść i popracować nad tym, co tak naprawdę uważasz za prawdę na swój temat. Czasem trzeba coś zrobić, żeby nie tkwić w miejscu. Staraj się mądrze decydować. Ale jeśli popełnisz jakiś błąd, Bóg wciąż jest po twojej stronie. Bądź nastawiony na zmianę i odważnie próbuj różnych rzeczy. I pamiętaj o tym, znaczenie ma to, w jakim miejscu jest twoje serce. Bóg nie stresuje się tym, jeśli ma coś po tobie poprawić. On nie załamuje rąk. On chce cię uczyć. On chce cię prowadzić krok po kroku. Chce być twoim doradcą. A jeśli stoisz w miejscu i nie podejmujesz żadnych działań, nic się nie wydarzy. Nie musisz oczekiwać od razu jakichś doskonałych rezultatów od siebie. Popatrz, dziecko jak jest małe, uczy się chodzić. Wstaje, podnosi się, upada mnóstwo razy. I zanim się obejrzysz, ono już biega i wszędzie go pełno.
Zdecyduj, że wyznaczysz cel dla swojego życia i że będziesz stanowczy w jego realizowaniu. Z pewnością zobaczysz zmianę. Jeżeli żyjesz według celu, twoje życie się porządkuje i zaczynasz zmierzać w określonym kierunku. I wtedy łatwiej ci wyjść z tego miejsca niezdecydowania, ponieważ widzisz cel i zmierzasz ku niemu. Bądź gotowy na pracę nad sobą. To wszystko jest procesem, wymaga twojego wysiłku i twojego zaangażowania. No cóż, czas, aby wyszedł na jaw twój potencjał. Aby na światło dzienne wyszło to, kim tak naprawdę jesteś. A jesteś kimś ważnym, kimś utalentowanym, kimś niezwykłym. Jesteś kimś niezwykłym. Jeśli podobają Ci się te treści, które głoszę, możesz być moim patronem, możesz mnie wspierać finansowo, to co robię. Możesz też udostępniać te treści innym. Możesz subskrybować mój kanał i wierzę w to, że naprawdę zaczyna się nowa era w Twoim życiu. Wierzę, że Bóg chce tego, żebyś wziął Jego sprawy w swoje ręce. Odwagi!